Hej kochani, to są od nas i wszystkich tutaj, którzy jesteśmy w Wiśniowym Sadzie w Wielkanoc, życzenia dla Was na dzisiaj, na jutro, żeby choć na chwilkę, dłuższą albo krótszą, ten czas wypełnił się jednak pięknem, radością i był takim wytchnieniem, w którym zgromadzimy siły na wszystko inne. Też chciałabym Was poprosić o jedną rzecz, że jeżeli możecie zbudować w sercu taką intencję z tego, czego mamy bardzo dużo, i albo to są ładne kwiatki w ogródku, albo to jest miłość, która jest w rodzinie, albo jeszcze jakaś inna rzecz, którą kochacie, to to możemy w sercu domknąć jako intencję, którą poślemy tym, którzy mogą tego potrzebować. I tak czy inaczej takie rzeczy działają w dosyć magiczny sposób. Ale jest jeszcze jedna <laughs> rzecz wśród tego, to to, że może wy znacie osoby, które niekoniecznie są otulone taką aurą tego, że inni je lubią, albo że mają wsparcie dookoła, albo są w jakimś sensie odstawione na bok i tak naprawdę nigdy nie wiemy, dlaczego to się dzieje, dlaczego tak jest. Więc jak możecie z tą intencją albo już z jakimś gestem konkretnym napisać do nich, zadzwonić, po prostu ze zwykłym pytaniem, jak się mają, to to może znaczyć bardzo dużo, zwłaszcza teraz. I wydaje mi się, że wszyscy jesteście już tak dorośli w jakimś sensie, że możecie to wziąć na swoje ramiona i wyjść z tym w świat. Natomiast rysujcie jajeczka, <laughs> cokolwiek, nie zapomnijcie o tym naszym rysowaniu, które teraz może być całkiem kolorowe, już nie ołówkami. I widzimy się zaraz po Wielkanocy, w czwartek, na konferencji, a ja jeszcze nagram dla Was jeden filmik z ćwiczeniem o kreskach. Także do zobaczenia i dobrych świąt.